Witamy Państwa w cotygodniowej audycji Bez komentarza. Witam telewidzów telewizji Amazing i słuchaczy Radia Fama na dziewięćdziesiąt dwa i dziewięć. Dziś naszym gościem jest pan Roman Wojciechowski. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam.
Obecnie najpopularniejszy skrzypek ludowy rejonu tutaj Opoczna i Tomaszowa. Panie Romanie, czternastego listopada odebrał pan, można powiedzieć, Oscara skrzypcowego.
Tak.
To bardzo wielkie wyróżnienie, ponieważ to jest nagroda imienia Oskara Kolberga za zasługi dla kultury ludowej. Z dwunastu laureatów był pan jedynym skrzypkiem.
Tak. Wszystko się zgadza.
<laughs> Jakie to uczucie?
No jest mi bardzo miło. Wspaniałe uczucie, no bo to jest już można powiedzieć najwyższa nagroda w dziedzinie kultury ludowej. Jestem bardzo z tego zadowolony i, no i można powiedzieć, że dumny z siebie.
Odebrał pan tę nagrodę na, na Zamku Królewskim w Warszawie i wziął pan też udział w koncercie laureatów.
Tak. Tak wziąłem udział, brałem udział właśnie.
Kto panu towarzyszył?
Towarzyszyła mi pani y, Zuzanna Broszczyk z gminnego, kierownik z Gminnego Ośrodka Kultury ze Sławna oraz panie y, z, i panowie z zespołu z Lubochni z Teatru Młodych.
To są ludzie, z którymi na co dzień pan współpracuje, ale współpracuje pan też z wieloma zespołami ludowymi tutaj z regionu, z domami kultury. Jest pan po prostu działaczem ludowym i propagatorem tradycji.
Y, tak, wszystko się zgadza, pani redaktor.
<laughs> Wszystko się zgadza. Proszę nam w takim razie powiedzieć, jak zaczęła się pana przygoda z muzyką.
Y, gram już od, y, od dzieciństwa, można powiedzieć. Y, bardzo miałem chęci grać na instrumentach. Po prostu zaczęło się od tego, że dziadek z tatą przynieśli mi skrzypce i od tego momentu, od młodych lat zacząłem już naukę na skrzypcach, później na saksofonie i, i klarnecie. I no, kontynuuję to nadal.
Grał pan w orkiestrze dętej też tutaj w Wistomie.
Grałem w orkiestrze dętej w Wistomie, grałem w orkiestrze dętej w Mazowi i, i obecnie tam raz kiedyś sporadycznie spotykamy się przy jakichś tam uroczystościach, to wcześniej zrobimy jakąś próbę i jeszcze występujemy. Chociaż już jest mały ten skład, ale, ale jeszcze, jeszcze cokolwiek funkcjonuje.
W klubie Podkowa na osiedlu Niebrów prowadziłem kapelę podwórkową, byłem instruktorem kapeli podwórkowej zespołu muzycznego. Od siedem, w siedemdziesiątym siódmym, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku powstał ten zespół i kapela podwórkowa. No na pewno była słynna, bo na wielu konkursach zdobywali żeśmy dość wysokie miejsca. No ale to wszystko teraz poszło w niepamięć, sprywatyzowane, pewnie tam już jest lecznica zwierząt i wiele innych działalności. Także szkoda tego, że to wszystko poszło na marne.
Wiele takich instytucji gdzieś się rozpada i trzeba się przenosić. Ale pan jest też laureatem wielu innych nagród, bo aż trudno jest liczyć wszystkie. Trzykrotnie zdobył pan nagrodę na festiwalu w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą.
Tak. Między innymi jest ta nagroda najwyższa, główna nagroda Baszta w dwa tysiące ósmym roku. A w tym roku miałem, kolega był ze mną, kolega Bogdan Lipski z Opoczna, bębnista, zajęli żeśmy pierwszą, zdobyli żeśmy pierwszą nagrodę.
Czy to jest ważne dla pana, te wszystkie laury, te nagrody?
Myślę, że tak. Dla mnie, ja tym żyję, to jest moja pasja i, i jestem zadowolony z tego, że Bozia jeszcze pozwala to robić i oby było tak jak, jak najdłużej. No jeszcze, jeszcze bym nie chciał zakończyć, chciałbym jeszcze jeździć na te festiwale, do, do, dopóki zdrowie pozwoli.
A jak to jest, panie Romanie? Czy pan sam stara się o to, żeby występować w tych festiwalach? Czy jest pan zapraszany? Czy to trzeba obserwować tę scenę taką kulturalną, żeby, żeby móc się gdzieś pokazać?
Jestem zapraszany, bo w dwa tysiące trzecim roku na festiwalu w, na, w Borkach, to, to był festiwal europejski, były zespoły z zagranicy i podeszła do mnie pani Ewa Sławińska-Dalik, która pracuje w Łódzkim Domu Kultury, zaproponowała mi nagranie, żebym jej, żebym mnie mogła nagrać. Próbowali żeśmy to zrobić, ale było za głośno i nie można by było tego zrobić, więc przyjechała do mnie do domu, nagrała mnie, to był dwa tysiące trzeci rok, a w dwa tysiące czwartym już byłem typowany przez Łódzki Dom Kultury do Kazimierza Dolnego nad Wisłą. Zostałem laureatem i ponieważ zdobyłem drugą nagrodę jako na pierwszy raz, co pojechałem, przez cztery lata nie wolno jechać jako laureat, więc trzy pełne lata w czwartym roku mogłem jechać, więc pojechałem następnym razem, czyli w dwa tysiące ósmym roku. Zdobyłem główną nagrodę Basztę i znów mi nie było wolno jechać pełne trzy lata i w czwartym, czyli w czwartym roku, czyli w dwa tysiące dwunastym, czyli żeby nie występować w tej samej kategorii jako skrzypek instrumentalista, Zaproponowano mi, żebym dobrał bębnistę i jako kapela. Więc zdobyli żeśmy pierwszą nagrodę. No tak, i właśnie, i nie pojadę przez te cztery lata.
I znowu przez cztery lata pan nie pojedzie.
I bardzo serdecznie właśnie chciałem podziękować pani Ewie Sławińskiej-Dalik, bo ta cała przygoda muzyczna zaczęła się, można powiedzieć, dzięki niej, bo, bo można dobrze grać, ale jak nie ma, jak to się mówi, siły przebicia, żeby gdzieś był człowiek zauważony dalej, no to niestety.
Jaką rolę pełni muzyka w pana życiu?
Rolę, no dużą rolę odgrywa, bo w każdym dniu, jaki, jaki jest w moim życiu, to zawsze muszę znaleźć jakiś, jakieś te parę minutek czasu, żeby wyjąć te skrzypce, zagrać sobie wtedy, dodaje mi to, jak to się mówi, większej chęci do życia i tak dalej, że no jeszcze czuję się taki potrzebny, że coś jeszcze umiem, jeszcze, jeszcze jestem w kondycji.
Gra pan na skrzypcach, klarnecie i saksofonie. Tak. Który z tych instrumentów jest panu najbliższy?
Kocham ludową muzykę i to, wreszcie to widać po moich sukcesach. I no, pięknym instrumentem jest i klarnet i saksofon. No, na saksofonie gram po y, dzień dzisiejszy, można powiedzieć. Wie, y, no, można powiedzieć, że z wiekiem już tych y, sił jest coraz mniej, bo do saksofonu no, trzeba jednak y, mieć więcej siły. No ale, ale staram się jeszcze nie odkładać go na bok.
Czy poza tym, że jest to pana pasja, bo to widać i słychać w każdym słowie, zdaje sobie pan sprawę z tego, że to jest propagowanie tradycji i dzięki takim ludziom jak pan te tradycje nie tylko muzyczne, bo przecież z muzyką w parze idą inne aspekty kultury, ona jest przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Y, tak, y, tylko szkoda jest jednego, że nie ma chętnych, żeby to komuś przekazywać. Tak, młodzież no po prostu nie garnie się do, do, do tej muzyki ludowej. Jakieś, no, ludzie kończą szkoły muzyczne, młodzież, bo trzeba powiedzieć, że jest dużo zdolnych ludzi, a jednak ciężko w tych zespołach ludowych nawet, żeby zaśpiewać, żeby, żeby zatańczyć. Jak jedna koleżanka z drugiej się podśmiewa, no bo a, będziesz tam chodzić, a to, a to, to, a wichura, a to, to. I, i, i ciężko jest. Jest wiele osób, które no, jakieś przedstawienie, jakiś obrzęd pokazuje się, że są cztery pokolenia. Jest to bardzo miłe i wtedy jest dużo większa ocena, bo to, jak to się mówi, Te cztery, cztery pokolenia, no to robi wrażenie na, na widzach i na komisji.
A czy uważa Pan, że to, że też ludzie rodzą się w rodzinie, gdzie są kultywowane takie tradycje, bo w Pana przypadku tak było z muzyką, że to pomaga, że to pomaga tym młodym ludziom zrozumieć, że to ma znaczenie i będzie miało znaczenie jeszcze dla, przysz- dla przyszłych pokoleń?
To powinno tak być, bo y, ja od dziecka marzyłem i, i o tym, żeby grać. Y, Mój wujek y, Władysław Wojciechowski y, grał na perkusji y, z zespołem prowadzonym. Pani redaktor, y, brat mój, jak, jak mówiłem, y, grał w kółku, Tadeusz Wojciechowski grał w kółku mandolinistów w Białobrzegach. Tata y, ładnie grał na organkach z basami. No, dziadek śpiewał niesamowicie, piękny głos miał, jak prowadził pielgrzymki do Częstochowy, to ludzie się zatrzymywali, te inne pielgrzymki, żeby posłuchać. Naprawdę i brał udział w tych y, obrzędach pogrzebowych, konsulacjach i tak dalej, wyprowadzenie, to cały obrzęd pogrzebowy. I y, śpiewało się kiedyś y, na majówkach, majówki mieli żeśmy, y, ja jestem rodowitym ciebłowianinem, y, ciebłowianinem. Y, Była taka lipa przed naszym domem, gdzie wisiała kapliczka. Później ścieli tą lipę, y, pobudowana jest kapliczka z, z kamienia piaskowca, ale y, śpiewali żeśmy z dziadkiem, dziadek się cieszył, że ma takiego wnuczka, śpiewali żeśmy te y, pieśni, no, które dziadek tam uważał, prowadził cały ten śpiew, Chwalcie łąki umajone i wiele tam różnych pieśni było śpiewanych. I mnie to przynosiło wielką radość.
No właśnie, jak Pan obserwuje na przestrzeni czasów, przez które Pan gra, rolę muzyki w życiu ludzi, bo tak jak Pan mówi kiedyś, wystarczyło kawałek akordeonu, krzesła i już robiła się z tego potańcówka gdzieś tam wiejska. Dziś młodzi ludzie potrzebują oprawy znacznie większej i ta muzyka chyba nie ma już takiego znaczenia, bo ani brzmienie nie jest ważne, ani słowa nie są ważne. Jest chyba inaczej.
Jest inaczej, kiedy się pojawiły instrumenty elektroniczne, elektronika po prostu wyparła tą właściwą muzykę. Dzisiaj dojść do pierwszego, lepszego zespołu, nawet tu w Tomaszowie, i wymienić kilka pięknych tang, żeby ktoś zagrał, miny robią takie, jakby pierwszy raz to w ogóle słyszeli.
No właśnie, Pan obserwuje to z doświadczenia, dlatego że wciąż Pan jest praktykującym muzykiem weselnym.
Tak.
I czy taki rodzaj muzyki ma jeszcze dziś wzięcie na weselach? Bo faktycznie w W czasach keyboardów czy tych wszystkich elektronicznych, komputerowych brzmień, jeszcze takie proste granie na skrzypcach czy akordeonie, takie zwykłe brzmienie, to, które pamiętamy, czy jeszcze ludzie czegoś takiego chcą na swoich weselach?
I jeszcze potrzebują, jeszcze życzą sobie nawet oczepiny te, tych, grałem w Łodzi dwa wesela nie tak dawno, zażyczyli sobie z tymi przebierańcami, że daję ci teraz na przykład łyżkę wazową, żebyś resztę nie będę kończył, teścia i teściową i tak dalej, i wiele marchewkę z pola, ogórka i, i, i tam wiele różnych takich przyśpiewek. I, i tym się ludzie zachwycają, powiedzieli na pierwszym weselu, bo młodzi gdzieś tam podpatrzyli i zażyczyli sobie takich oczepin, no to mówi, zrobili żeście furorę. I ja się ubrałem właśnie ten strój opoczyński i zaśpiewałem, że, yy, że teraz na tym weselu słychać yy, yy, śpiewy, krzyki, a teraz przyjechał do was wujek z Ameryki. No i w tym stroju ludowym opoczyńskim wyszedłem, koszyk tych rekwizytów było bardzo dużo, także było to bardzo miłe, wesoło. No i od razu żeśmy zaproszenie dostali na, na drugie wesele.
Czy współpraca z tymi wszystkimi zespołami ludowymi, własna też solowa twórczość, jak Pan znajduje na to wszystko czas?
No jestem już emerytem, a zanim byłem emerytem, to też sobie musiałem jakoś dawać radę i, i do tej pory jakoś, jakoś daję sobie radę.
Dzieli Pan swój czas pomiędzy wiele tych zespołów, ale chyba z Lubochnią tak współpracuje Pan dość dobrze, dlatego że też niedawno odebraliście nagrodę przy współpracy z Teatrem Lubocheńskim.
Tak, dziesiątego listopada odebrali żeśmy pierwszą nagrodę w Państwowym Muzeum Etnograficznym w Warszawie, a na początku lipca z projektu unijnego byłem też z zespołem pieśni i tańca Lubochnianie. Byli żeśmy w Malatinie koło Dolnego Kubina na Słowacji i stamtąd koncertowali żeśmy też w Bukowinie Tatrzańskiej.
No tak, z tego co Pan mówi, to gdzie nie pojedziecie, tam wszędzie są laury i pierwsze nagrody. W tym Kazimierzu znowu zakaz y, y, przyjazdu przez cztery lata, <laughs> więc nie...
Tak, no ale mam nadzieję, że jeszcze, że jeszcze doczekam i wezmę udział, a myślę, że mnie wytypują.
Panie Romanie, przyszedł Pan dziś do studia ze skrzypcami. Czy my możemy kawałeczek tej twórczości poznać?
Tak, Bardzo proszę. Siwy koni pode mną siadaj panno ze mną. Siwy koni pode mną siadaj panno ze mną. Trzymaj się, Szymiuna, będziesz moja żona. Trzymaj się, Szymiuna, będziesz moja żona.
Bardzo dziękujemy. Panie Romanie, współpracuje Pan z wieloma zespołami, ale też z kołami gospodyń wiejskich.
Tak,
Chyba Sławno jest tym miejscem, z którym jest Pan w tej chwili najbardziej związany.
tak, yy, pani redaktor, jest tam bardzo dużo kół gospodyń wiejskich. Yy, już straciłem rachubę, bo albo jest dwadzieścia dwa, albo dwadzieścia cztery te koła. No i tym yy, tak może nie wszystkim na co dzień przygrywamy, ale tak sporadycznie yy, to prawie że wszystkim. I yy, jutro, to znaczy dwudziestego czwartego listopada, mamy otwarcie nowej świetlicy Domu Ludowego w Tomaszówku w gminie Sławno.
Gdzie też będziecie grać.
Też będziemy przygrywać. Kapela będzie przygrywać dwóm zespołom, które będą uczestniczyły w otwarciu.
Panie Romanie, czy taka twórczość ludowa, to wszystko, co Pan gra, to są tylko te utarte kawałki, czy to się rozrasta? Czy Pan sam tworzy, czy te słowa są nowe, powiedzmy, do melodii, czy są też nowe melodie, to jest jakoś modyfikowane? Czy, czy to jest to wszystko, co było kiedyś i jest do tej pory?
Ja grywałem y, też, już oni nie żyją, świętej pamięci y, Staniec Jan z Kraśnicy, y, Wolski Ignacy, no i na perkusji też tam y, grał jakiś perkusista, załóżmy y, Grzyb, y, pan Marian Bachoń z Ciepłowic, też on grał na skrzypcach. I y, dużo tych melodii czerpnąłem właśnie Z, z tego zespołu, bo oni byli starymi muzykantami, bardzo znanymi, w oberkach byli bardzo dobrzy. No, mnie to lubiałem takie melodie i, i gram je do dziś. No, wspominam ich bardzo dobrze, bo fachowcami byli w tej dziedzinie bardzo dobrymi.
A czy powstają takie okolicznościowe? Powiedzmy, że grać jest jakaś impreza ludowa i akurat pod to są podkładane słowa.
Tak, tak. W zależności od sytuacji, no bo są dożynki, chcą tam panu wójtowi zaśpiewać, czy tam teraz na przykład jest otwarcie tej świetlicy, chcą podziękować, to pod jakąś tam melodyjkę podkładane są słowa i kombinujemy tak, żeby to wszystko było jak najlepiej.
A czy jest różnica Pana zdaniem między takimi występami konkursowymi a takim graniem codziennym? Czy Pan robi to w jakiś inny sposób szczególny, czy zawsze jest tak, że wszystko musi być perfekcyjnie i wszystko dopięte na ostatni guzik?
To znaczy na festiwalach, no może bardziej człowiek się koncentruje, bo to jest komisja i bardziej tak się człowiek spręża. A tutaj gram jednakowo, można powiedzieć, tylko że no, czuję większą presję na, na festiwalu, załóżmy w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą, a jak pojadę na, załóżmy na otwarcie tego Domu Ludowego, ja też się staram zagrać dobrze, bo żeby sobie nie ubliżyć po prostu, bo to nie można tak zrobić, że ach, tutaj to odpuszczę sobie, bo mi nie zależy na tym. Nie, porządnego fachowca, jak ja mówię, czy to jest stolarz, czy to jest ślusarz, co, w jakim kierunku by nie był, to się nie powinno pilnować. On musi być ze swojej pracy sam zadowolony. Wtedy, wtedy jest dobry.
A czy Pan jest zadowolony ze swojej pracy?
I jestem zadowolony.
A proszę mi powiedzieć, po tych wszystkich laurach i po tej tegorocznej nagrodzie Oscara, czy jest jeszcze coś do zdobycia? Czy są jakieś, ma Pan jakieś plany na e, najbliższy czas? E, czy jeszcze coś chciałby Pan osiągnąć?
Myślę, że, że jeszcze pojadę gdzieś na jakiś koncercik za granicę, bo są takie wyjazdy i myślę, myślę, że taką propozycję dostanę. A jeszcze y, chciałbym pojechać do Kazimierza Dolnego nad Wisłą, y, ponieważ mam już basztę, główną nagrodę y, jako sam skrzypek instrumentalista, to mam taką cichą nadzieję, że jeszcze, y, jak Bozia y, pozwoli, y, mieć tą kondycję y, taką jak mam do tej pory, to myślę, że jeszcze stać mnie na, na basztę i tego bębnistę, co ze mną bębnił, który był teraz ze mną w tym roku, Bogdan Lipski z Opoczna, że, że myślę, że stać nas na to, żebyśmy jeszcze basztę jako kapela zrobili.
W takim razie my ze swojej strony życzymy Panu dalszych sukcesów. Gratulujemy oczywiście tych wszystkich nagród, no ale najbardziej tej ostatniej nagrody. Strasznie jesteśmy dumni, że to właśnie u nas w regionie mamy Pana, który propaguje tę kulturę ludową.
Ja panu dziś bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, dziękuję.